Tylko może mi się jakaś błyskawica trafi. To jest czwarty raz i teraz naprawdę nie chce mi się fałszywie śmiać. Mikrofon działa, bo widzę na spektroskopie. Mówię cicho, bo jest późno w nocy, albo raczej wcześnie rano. Kolejny taki bardziej naturalny vlog, w którym nie będzie dużo pompatycznych tekstów. A naturalny dlatego, że wszystkie materiały, których użyję, to są materiały z mojego wyjazdu weekendowego teraz do Nowego Sącza, gdzie jechałem na wesele, ale jeszcze przed tym weselem trochę się powydurniałem z kamerą, także możecie zobaczyć. Ta, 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 ta.
Aha, ty nagrywasz.
No machaj ze mną. Ten majestatyczny habitat skrywa w sobie wiele tajemnic.
Nie umiem, bo jestem za krótka. <laughs> Jak to ty robisz?
<laughs> Lwica właśnie, yy, przebywając w cieniu, bawi się z dzieckiem, które nie jest świadome nadchodzącego zagrożenia. Ja i tak najbardziej jaram się tym, co jest tutaj z tyłu za mną, czyli ostatnią sekwencją z tego filmu. To ręka olbrzyma stara się pojmać małe kocie. I w ten oto sposób kończymy kolejny odcinek Przyrody z Jarkiem. Zaczęły szaleć. Poczuły w sobie rock'n'rolla.
Uspokój. Uspokój swoje stopy.
Sebastiano. A wesele, cóż, nie pokażę wam jakie było, no bo to jednak trochę moja prywatność, nie? Ale mogę to w sumie jakoś opisać. No, to i tyle, więc zostawiam was z pięknymi widokami i obietnicą, że za tydzień będzie jeszcze lepiej, bo jadę do Gdańska na wakacje i mam zamiar zrobić coś fajnego. No, to tyle. Cześć.
No. No idę. Mogę być Eltonem Johnem. Johnem Lennonem. A tak to teraz będzie.